Forsowanie reformy nauki mimo tak zdecydowanego protestu środowisk akademickich pokazuje, że dialog społeczny jest dla rządzących tylko pozorem. Tak naprawdę realizują swoje plany, nie bacząc ani na głosy sprzeciwu, ani na głosy rozsądku. A sprawa jest o tyle pilna, że dotyka sfery najważniejszej i to w wymiarze pokoleń. Studia i nauka to przecież najwyższy etap formowania społeczeństwa, zarówno pod względem intelektualnym, jak i zawodowym. Jest swoistym paradoksem, że o przyszłym kształcie polskiej nauki zadecydują magistrzy. Jest ich w obecnym Sejmie około 92%, a więc zdecydowana większość. Taki procent magistrów może być powodem do dumy, ale nie w zakresie decydowania o nauce, ponieważ tytuł magistra w nauce to naprawdę dopiero początek. Niemniej jednak coś z tymi magistrami musi być na rzeczy, skoro Ministerstwo Nauki przyjęło jeden z najdziwniejszych przeliczników wartości wykształcenia, który z pewnością, jeśli ta reforma przejdzie, trafi do księgi Guinnessa. A jest to księga, przypomnijmy, w której zbiera się rekordy absurdu. Na przykład pewien Amerykanin wykąpał się w wannie z 75 wężami. Otóż nasze ministerstwo nie chce być gorsze i ustanowiło następujący algorytm w odniesieniu do minimum kadrowego. Dwóch magistrów liczy się tyle co jeden doktor, a dwóch doktorów to tyle co jeden doktor habilitowany. Nie trudno się domyślić, że dzięki kolejnej reformie dwa licencjaty to będzie jeden magister, następnie dwóch maturzystów to jeden licencjat. Aż dojdziemy do punktu, w którym 10 absolwentów podstawówki to będzie tyle samo co jeden magister, zaś 100 przedszkolaków to będzie jeden minister. Kto wie, może 100 przedszkolaków poradziłoby sobie z reformą lepiej niż pani minister. Co jeszcze firmuje pani minister, a co na pewno przejdzie do historii? Pani minister uważa, że szkoły wyższe i naukowcy mają zajmować się biznesem, a dokładniej mówiąc produkcją i handlem. Naukowcy produkują wiedzę, a rektor ją sprzedaje. Bo naukowcy będą wytwórcami, a rektorzy menadżerami. W ten sposób interes sam będzie się kręcił, a państwo nie będzie musiało dopłacać do nauki i studiów, z wyjątkiem kilku wybranych przez siebie uczelni. Rozwiązanie tak proste, że aż dziw bierze, jak to możliwe, żeby wprowadzać je tak późno. Możemy sobie tylko wyobrazić kolejkę przed uczelniami, w której milionerzy czekają na kupno najnowszych wyników badań z zakresu paleontologii, filozofii XIII wieku i pieśni Sarbiewskiego.
Milionerów na pewno też zainteresują najnowsze rozwiązania w zakresie taniej budowy autostrad i nowej wersji projektu polskiego samochodu Syrenki 109, bo przecież należymy do światowej czołówki, jesteśmy potęgą motoryzacyjną. Pani minister znalazła też sposób, żeby ukarać studentów najzdolniejszych i najbardziej ambitnych, takich, którym nie wystarcza jeden kierunek studiów, lecz chcą studiować więcej, bo wychodzą z założenia, że młodość to czas zdobywania wiedzy, wtedy bowiem człowiek jest najbardziej chłonny. Jak temu przeciwdziałać? Trzeba wprowadzić opłaty za drugi kierunek. Wtedy część chętnych zrezygnuje, bo nie będzie ich na to stać. Chociaż może być jeszcze inne rozwiązanie – kredyt na studia. To rozwiązanie jest nie tylko dobre, ale bardzo dobre, zwłaszcza dla bankierów, którzy ułowią młodego klienta i już go nie puszczą, czekając, gdy po studiach weźmie kolejny kredyt, choćby na mieszkanie. I tak młody, zdolny, ambitny Polak, który będzie miał za sobą dwa fakultety i 30-letnie długi w banku, skończy tam, gdzie większość jego rówieśników, czyli za granicą, na budowie lub na zmywaku, albo w kraju, na taksówce. Przecież nie wybierze kariery akademickiej, która już zupełnie przestaje być karierą i finansową, i zawodową. Jeśli w Polsce profesor zarabia 5 razy mniej niż asystent na uczelni zachodniej, to trudno się spodziewać, aby młody człowiek z uczelnią wiązał swoją przyszłość. Najzdolniejsi ze zdolnych po prostu wyjadą na stypendia czy kontrakty, by tu już nigdy nie wrócić. W ten sposób reforma pogrzebie polską naukę, bo pogrzebie resztki zapału, jaki jeszcze tli się w środowiskach akademickich. A uprawiać naukę bez zapału to wielkie nieporozumienie. Nikt tego nie wytrzyma. Więc nic z tej reformy dobrego nie będzie. Będą tylko pogrzebane nadzieje i zacofanie cywilizacyjne. I widocznie o to autorom tej reformy chodzi. Ale dlaczego prawdziwi naukowcy mają się na to zgadzać? Trzeba więc nadal protestować. Szczęść Boże.